Cześć, witajcie kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie ponownie w mojej kuchni. Przychodzę dzisiaj do Was z pomysłem na obiad. Jak wiecie, ostatnimi czasy odstawiam mięso, ale to nie znaczy, że moje jedzenie jest nudne. Będziemy dzisiaj gotować ryż z warzywami, który ryżu nauczyła, ryż ten nauczyła mnie robić moja koleżanka Dominika. Ostatnimi czasy byłam u niej. Dominika jest w ogóle mistrzynią. Pozdrawiam Dominikę. Dominika jest mistrzynią, jeśli chodzi o różnego rodzaju ryż. Mam nadzieję, że Wam się też spodoba. Poza tym chciałam Wam jedną rzecz powiedzieć, że jeśli chodzi o ten ryż, to um, u nas w Polsce raczej ryż się podaje do obiadu, na przykład ryż się podaje sam biały ryż. Ja oczywiście białego ryżu nie jem, jem brązowy ryż i jest on, jest on dużo zdrowszy, ale nauczyłam się również um, robić właśnie ryż. Tutaj bardzo mało osób je ryż sam, jako sam. Tutaj gotuje się ryż właśnie z warzywami, tak jak na przykład u nas coś takiego, coś w stylu może rizotto, że gotuje się z warzywami, z przyprawami i on jest zawsze, naprawdę jest dużo ciekawszy. Co jeszcze? Będzie osobny filmik, zrobię jak zrobić rybę, jak zrobić stek z tuńczyka. Podzielę to po prostu na dwa filmiki, ale dzisiaj będziemy akurat jeść ten ryż właśnie ze stekiem z tuńczyka. Zrobię trochę więcej tego ryżu, ryż zostanie mi na jutro, a jutro jak sobie przyjdę z pracy, wrzucę sobie łososia na przykład do, do piekarnika. Jeśli chodzi o, o ten ryż, możecie go również jeść z mięsem, jest fantastyczny. U nas akurat będzie z rybą, ale do mięsa nadaje się również. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Pokażę Wam teraz wszystkie składniki do ryżu, które będziemy potrzebować i zabieramy się do roboty. Ok, moi drodzy, tutaj mam jedną puszkę kukurydzy, oczywiście niegenetycznie modyfikowanej. Następnie mam tutaj pół paczki, czyli jakieś dwieście pięćdziesiąt gram brązowego ryżu. Tutaj mam tamari, sos tamari, czerwona papryka, tutaj mam sól himalajską z przypraw i pieprz czarny, olej kokosowy. Następnie mam taki mm, wielkości, nie wiem, kciuka może, kawałek imbiru, starłam go na tarce. Posiekaną w kostkę dużą jedną cebulę, posiekaną w kostkę mar- marchewkę, nie marchewkę, tylko paprykę czerwoną, jedną. Tutaj mam jakieś cztery małe marchewki, też starte na oczkach. I tutaj mam jedną białą pietruchę, startą też na oczkach. Ostatnio jej nie używałam, używałam za to pieczarki, ale pieczarek dzisiaj nie mam, zapomniałam kupić w sklepie, postanowiłam dodać jedną pietruchę. Ale możecie, słuchajcie, dodać cokolwiek Wam się naprawdę żywnie podoba. Także to są wszystkie składniki. Najpierw w garnku rozgrzewamy troszeczkę oleju kokosowego i czekamy, aż on się roztopi. Następnie dodajemy warzywa. Tu jest marchewka.
Biała pietrucha, papryka, cebula, tu mamy imbir i wszystko to ładnie mieszamy. Następnie dajemy kukurydzę i znowu mieszamy. W międzyczasie dodajemy również przyprawy. Sos tamari, paprykę czerwoną, trochę soli, ja mam tutaj himalajską, możecie również użyć morskiej, no i pieprz. I mieszamy to wszystko ładnie, podsmażamy, aż, aż te warzywka zrobią się troszeczkę bardziej miękkie. Następnie dodajemy brąz. Ja mam tutaj brązowy ryż, który wcześniej um, wypłukałam. I dodajemy wody. Wody dodajemy tyle, żeby było nie za dużo, nie za mało. E, ja myślę tak, żeby było troszeczkę ponad poziom tego, co mamy w garnku. Mieszamy, podkręcamy gaz. E, następnie przykrywam to wszystko folią aluminiową, e, dlatego i na tą przykrywkę, dlatego żeby się to wszystko ładnie zaparzyło. I czekamy, aż się zagotuje.
Tak oto wygląda gotowy ryż, a tutaj mam sałatkę, taką zwykłą liście sałaty, zwykłe liście sałaty z, z kawałkiem pomidora. No i oczywiście będziemy to jeść z tuńczykiem.